W dzisiejszym filmie zagłębimy się w ukryty klejnot Biblii, który ujawnia ostateczny sekret bezwysiłkowej manifestacji pragnień Twojego serca. Być może niektórzy z Was pomyślą o kolejny film o Bogu. Ale poczekajcie chwilę, to nie jest typowe kazanie. Zamierzamy odkryć coś znacznie głębszego, niesamowitą moc, jaką wszechświat, a także inne święte teksty mają w swoich rękach. Przygotujcie się, bo położymy kres wszystkim tym niekończącym się debatom i dyskusjom. Wyjaśnimy to wszystko jasno i prosto. Manifestacja jest tak realna jak powietrze, którym oddychamy i nie ma tu miejsca na wymówki ani zaprzeczenia. Wyobraźcie sobie przez chwilę, że wszyscy mamy swoje marzenia i aspiracje, te płonące pragnienia, które sprawiają, że nasze serca biją mocniej. Wszyscy chcemy, żeby się spełniły. Wszyscy pragniemy żyć luksusowo lub bez problemów finansowych. A ten wymarzony samochód, o którym zawsze marzyłeś, może być twój. Ekscytujące, prawda? Któż z nas nie skorzystałby z okazji, by przekształcić te marzenia w rzeczywistość? Niezależnie od tego, czy chodzi o osiągnięcie niesamowitego sukcesu, cieszenie się blaskiem sławy, zgromadzenie bogactwa przekraczającego wyobrażenia, czy po prostu powitanie nieskończonej obfitości w swoim życiu, twoje marzenia są na wyciągnięcie ręki. A co najlepsze, wszystko, czego potrzebujesz, to zaledwie 2 minuty codziennej praktyki, aby odblokować niezwykłą moc manifestacji. Ale zanim w pełni zanurzymy się w tej pouczającej podróży, poświęćmy chwilę na rzucenie światła na kilka gorzkich prawd. Widzicie, są pewne błędy, w które często wpadamy, jeśli chodzi o modlitwę, i wierzcie lub nie, te spostrzeżenia pochodzą bezpośrednio z Biblii. Nadszedł czas, aby zmierzyć się z ogromnym błędem w naszej relacji z boskością. Przygotujcie się, ponieważ jeśli chodzi o modlitwę, o nasze najgłębsze pragnienia i marzenia, nieświadomie sabotowaliśmy się, a być może nawet oddalaliśmy nasze aspiracje. Pomyślcie o tym. Przechodzimy przez nasze codzienne rytuały modlitewne, ale czy naprawdę robimy to dobrze? Pomimo dziesięcioleci oddania mogliśmy chybić celu. Ale nie bójcie się, jestem tutaj, aby poprowadzić was ścieżką modlitwy, która naprawdę może zmienić wasze życie. I wiecie co, ja też tam byłem, popełniając ten sam błąd. Kiedy się modlimy, to tak jakbyśmy klęczeli, błagając i prosząc siły wszechświata, wyższą energię, mówiąc: proszę Boże, chcę ten elegancki samochód. Lub proszę Boże, daj mi tę wymarzoną pracę. Brzmi znajomo, to wzorzec, w który wszyscy wpadliśmy.
Ale tu jest zwrot akcji. Nauczono nas modlić się w sposób, który jest, no cóż, szczerze mówiąc, całkowicie błędny. Nasze modlitwy często zaczynają się od lawiny życzeń, jakbyśmy sporządzali listę życzeń. Chcę tego, chcę być tym lub potrzebuję tego. Ale oto magiczny sekret, każda modlitwa wyzwala falę wibracji i częstotliwości we wszechświecie. Zasadniczo wybieramy numer do wyższych energii, mając nadzieję zsynchronizować nasze uczucia i przyszłe realia z nimi. Ale i to jest duże. Ale kiedy uciekamy się do błagania i prośby, wysyłamy wibracje, które mogą nie być w naszym najlepszym interesie. Kiedy jesteśmy na szczycie fali szczęścia i pozytywności, przekazujemy te potężne wibracje o wysokiej częstotliwości do wszechświata, przybliżając się do spełnienia naszych pragnień. I odwrotnie, kiedy pogrążamy się w smutku i negatywności, zanurzamy się w królestwie wibracji o niskiej częstotliwości. Ale tutaj robi się to intrygujące błaganie i prośba, no cóż, to jak zrobienie dużego kroku w złym kierunku. Kiedy mówimy proszę Boże, chcę tego lub proszę Boże, potrzebuję tego, nieświadomie oddalamy nasze marzenia. Błaganie i twierdzenie w języku pragnienia nie wystarczy. Prawo wibracji dotyczy przyciągania życia rzeczywistością Twoich pragnień w teraźniejszości, aby magnetyzować to, co masz w swoich myślach. Nadszedł czas, aby zmienić perspektywę i pozwolić, aby magia się rozwinęła. Teraz przeanalizujmy ten werset. Wszystko, o co się modlicie i prosicie, wierzcie, że otrzymaliście, a będziecie to mieli. Ten werset całkowicie zmienia grę.